Siemanko, byłam w kociej kawiarni, widzieliście przed chwilą nagranie z tego, mam taki outfitik i do tego miałam takie buty, jeżeli ktoś by się pytał, skąd są, to one są z Dollskill. Ogólnie ficik wygląda tak. Jestem z niego dumna, to jest mój drugi ulubiony ficik w tym roku. Siemaneczko, byłam w lumpie i dorwałam taką ładną koszulę z takimi tutaj falbankami i tu ma takie śliczne falbanki, widać chyba. I mi się bardzo podoba. I upolowałam dzisiaj tylko to, ale było warto wstać o tej 9:00. Siemanko, robimy brwi, bo jak widzicie, ja już mam takie jasne strasznie, szczególnie pod słońce. Ich w ogóle nie widać. I kupiłam sobie jedyną sprawdzoną hennę, dobrą i w ogóle jest zarąbista, także polecam, jest w Rossmannie za 4 złote albo 5, także i starsza na dwie brwi, więc tym bardziej. Kupiłam brązową, bo czarna byłaby słaba. Tu jest chyba płyn, a tu jest proszek. Tylko w czym ja to zmieszam? Nie pomyślałam i nie mam w czym zmieszać. Zaraz coś znajdę i do was wrócę. Już jestem. Weźmiemy sobie opaskę, żeby nam włosy nie przeszkadzały. Mam taki talerzyk, na którym już wcześniej robiłam hennę. Także idealnie się złożyło. Muszę teraz... Obetnę to po prostu, bo nie chce mi się bawić w jakieś rozdzieranie. Wsypujemy całość. Mam tu całość. O. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. I teraz mamy ten krem do robienia tego. Aktywator tak zwany. O. Także teraz to mieszamy i znowu nie wpadłam na pomysł, czym ja to pomieszam i czym ja to nałożę w sumie. A wezmę jakiś, zaraz was wrócę. Już jestem, jak widać mieszam to. I znalazłam taki pędzelek, którym już wcześniej nakładałam hennę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że to mi się domyje i uda mi się to nałożyć na same włoski. Ale kurde, mam takie coś, o. Taki grzebyczek mam, może takim grzebyczkiem to nałożę. To jest pomysł. Przepraszam, że mnie tak prześwietla, ale nie mogę zasłonić okna. Także o, już pomieszane. Odłożę ten pędzelek na jakiś papierek. Próbujemy to nałożyć Jak widać, moich brwi nie widać, więc nakładamy. Zrobię to przy lusterku i zaraz do Was wrócę. Już jestem, tym pędzelkiem nakładało się jak marzenie. Dalej jestem trochę, no trochę bardzo brudna, ale już widać, że ciemnieje i zobaczymy się, jak będę to zmywać. Brwi są, powiedzmy, że zmyte, są ciemniejsze na pewno. Trochę zostało mi się tej henny, ale to zawsze tak zostaje, do jutra mi się to domyje.
Siemaneczko, idziemy właśnie, o, zgasło nam zielone. Idziemy właśnie do lumpa, bo dzisiaj jest za 5 zł sztuka, więc zobaczymy, co znajdziemy. Najwyżej nic nie znajdziemy.
A więc byłam w tym lumpie i dorwałam taką koszulkę. Ona w ogóle jest dla dzieci, dlatego obcięłam rękawy. I wygląda ona tak, jakiś season 10, a z tyłu jest, że cheerleaderki. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. Cheerleaderki, więc jestem cheerleaderką od dzisiaj.